Cześć, witam, Jakub Kocjan, HalMod. Odwiedzamy halę klientów, jesteśmy w Toruniu, na Elanie. Chciałbym Wam przedstawić dzisiaj firmę ARBITECH, dla której zbudowaliśmy dla nich nową halę magazynową, przy której powstanie biuro. Zapraszam Was do wywiadu ze Zbyszkiem Jodłowskim, który opowie nam o całym procesie inwestycyjnym, o decyzji, dlaczego rozbudowują swoją siedzibę, a właściwie dlaczego zmieniają swoją siedzibę i budują nową i w jakim kierunku zmierzamy. Zapraszam.
Cześć, bardzo mi miło, że nas odwiedziliście. My zajmujemy się pompami ciepła, klimatyzacją, robimy to od wielu lat. Jesteśmy autoryzowanym przedstawicielem firmy Daikin i Fuji Electric.
Ile czasu to robicie? Jak długo jesteście na rynku? Jaka jest wasza tak naprawdę poza pompami ciepła i rekuperacjami? Kto jest waszym klientem? Na jakim rynku działacie? Gdzie tak naprawdę jesteśmy?
Działamy przeważnie na rynku Torunia i okolic. Działamy od ponad 20 lat. Rok temu minęła nam 20-letnia rocznica.
Okej. Dobrze, 20 lat na rynku. I co was skłoniło do tego, żeby zmienić siedzibę? Co było taką przesłanką, jeżeli chodzi o zmianę siedziby?
Rozwijamy się powoli od samego początku. Dotychczasowa lokalizacja okazała się już dla nas niewystarczająca, za mała, za ciasna. Musieliśmy szybko zmienić lokalizację na większą. No i postanowiliśmy wybudować halę.
Okej, hala, to mamy tak naprawdę obiekt tej wielkości, który będzie wam służył jako hala magazynowa, ale zakładam, że coś tu jeszcze powstanie. Co tutaj będzie?
Tak, do hali będzie dobudowany budynek biurowy. No ale to w przyszłości. Najważniejsza była na tą chwilę hala, żeby zapewnić ciągłość produkcji, ciągłość działania, magazyn i tak dalej. To nam generuje dochód. Biurowiec może poczekać na lepsze czasy. Najważniejsza była hala.
Okej, jeżeli jesteśmy przy biurowcu, jaka to będzie wielkość? Co planujecie? Jeżeli to będzie jednokondygnacyjny, dwukondygnacyjny, ile osób tam będzie pracowało? Jakby jestem bardzo ciekawy tak naprawdę waszej perspektywy pod kątem tego kierunku, bo bardzo często inwestorzy, szczególnie z którymi ja rozmawiam w procesie sprzedaży, myślą o tym, żeby postawić biuro, żeby pracownicy mieli gdzieś gdzie pracować, a u was ta odwrotność jest bardzo moim zdaniem poprawna, czyli skupmy się na tym, żeby można było konfekcjonować produkt, można było go wyprodukować, można było go przygotować dla klienta. Co podyktowało ten kierunek, że najpierw hala magazynowa, tak pod kątem jakbyś trochę więcej szczegółów nam powiedział biznesowo i zdradził tego takiego smaczku biznesowego.
Naszymi pracownikami są monterzy, więc głównie hala, głównie jakiś warsztacik, przygotowanie materiału. W biurze ja razem z Arkiem, wspólnikiem, możemy sobie posiedzieć na małym krzesełku, nie musimy mieć wielkiego biura. To, co nam przynosi dochód, to się mieści w hali. To jest najważniejsze.
Biuro może poczekać.
Super. A jeżeli chodzi o halę magazynową, jaką tu mamy wielkość, jakby co jest podyktowane wielkością działki, żeby zdecydować się na tę wielkość budynku, czy to jest jakby wymierzone pod wasze potrzeby? Jaka tutaj była, jaki był proces decyzyjny, żeby właśnie w tym kierunku pójść?
Hala ma około 230 metrów. Mamy możliwość jeszcze rozbudowania hali o kolejne dwa moduły powiększenia, ale to w przyszłości. Na tą chwilę ta powierzchnia nam wystarcza. Jest większa, dużo większa niż ta, którą mieliśmy. Jak będzie potrzeba, będziemy się rozbudowywać.
Dużo większa, to znaczy o ile? Powiększacie tą powierzchnię razy 2, razy 3, bo to było około 200, 240 metrów. Ile mieliście wcześniej?
Wcześniej mieliśmy 100.
Okej, czyli 2,5 raza więcej, czyli przewidujecie dość duży, duży wzrost. Dobrze, no to chodźmy, zobaczmy budynek dookoła, nie?
Zapraszam.
Dobrze, Zbyszku, a powiedz mi, jak w ogóle wygląda cały proces budowlany? Jakby od czego zaczęliście, jak długo ten proces trwa, z jakimi napotkaliście też wyzwaniami w całym procesie budowlanym?
Wylaliśmy płytę fundamentową we własnym zakresie pod wymiary dostarczone przez HalMod hali. Jak zawsze przy wykopkach pojawiają się problemy, więc musieliśmy wymienić część gruntu. No ale jak już to zrobiliśmy, płyta się utwardziła. Sam montaż zajął kilka dni od postawienia konstrukcji razem z obudową płytami izolacyjnymi.
Zbyszku, powiedz mi proszę, co ciebie skusiło do tego, żeby wybrać firmę HalMod jako wykonawcę hali, nie biorąc pod uwagę, że to jest lokalny patriotyzm, czyli to, że jesteśmy z Torunia czy z okolic Torunia.
Znamy się z właścicielem od lat, jednak to nieznajomości biorą górę przy takich decyzjach. Solidność, terminowość, możliwość dostosowania hali do zapotrzebowania, szerokość, wysokość, długość.
I chyba też naprawdę ta modułowość, bo tak jak wspomniałeś wcześniej, będzie możliwość tutaj rozbudowania hali tak naprawdę o dodatkowe moduły, a my tak naprawdę jesteśmy tym producentem, który się w tym specjalizuje, tak? Więc myślę, że to też było chyba kryterium wyboru.
Dokładnie, pełna rozpiętość, pełne możliwości dostosowania hali typowo do nas, do tego, co potrzebujemy, do tego. No i I szybkie terminy realizacji. Od momentu związania płyty do zamknięcia dachu to minęło raptem 12 dni chyba.
Okej, czyli bardzo sprawny proces. Ekipa Leszka naszego się sprawdziła. Dobrze, chodź pokaż mi w środku, jak to wszystko wygląda, jak planujecie rozlokować lub jak jest to już rozlokowane.
Zapraszam do środka.
No i Zbyszku, opowiadaj, co tutaj będziecie w środku robić, jak planujecie całą tą logistykę wewnątrzbudynkową sobie tutaj rozmieścić.
Musimy wybudować jeszcze regały, miejsca składowania, bo to są nasze początki. No aczkolwiek już mamy przewidziane miejsce, tam będą stały regały, tutaj będą stałe urządzenia na paletach. W tej części będziemy mieli mały warsztacik, żeby można było coś przerobić, coś dobudować.
Jak to wygląda pod kątem dalszej rozbudowy? Jeżeli tak naprawdę planujecie tą logistykę, w jakiej perspektywie czasu planujesz tą dalszą rozbudowę i do czego ona ma służyć? Po to, żeby było więcej miejsca składowania, więcej miejsc konfekcyjnych, produkcyjnych. W jakim kierunku ta rozbudowa ma być planowana, jako tak jak widzisz to już teraz w przyszłości, nie?
Planowana rozbudowa teraz to będzie biuro. Część, tak, w tamtą stronę. Jeśli się okaże w trakcie, że brakuje nam miejsca, będziemy się rozbudowali w drugą stronę, będziemy dobudowywali, możemy dobudować jeszcze 8 metrów.
Czyli dwa moduły, ale czy na planach już w tym momencie przewidujecie, co tam będzie, jak to będzie rozlokowane, jak te regały rozbudujecie, przesuniecie, czy to jest po prostu pieśń przyszłości i ten plan nie jest jeszcze ustrukturyzowany?
Dokładnie jest to pieśń przyszłości. Mamy i teraz i tak ponad 2 razy więcej miejsca niż mieliśmy, więc musimy się najpierw odnaleźć w tej ogromnej przestrzeni.
Dobrze, to powiedz mi jeszcze, Zbyszku, na jakie twoim zdaniem rzeczy musi zwrócić inwestor, który w takiej metodzie półgospodarczej stawia halę, jeżeli chodzi o współpracę z takimi firmami jak nasze lub z innymi podwykonawcami, co ciebie zaskoczyło w całym tym procesie budowlanym?
Cały proces budowlany zaskoczyła mnie szybkość. Szybkość postawienia, no i solidność konstrukcji, bo te hale w systemie gospodarczym, jaki widziałem, no niestety raczej nie utrzymałyby takiej dużej powierzchni.
No to tak, Zbyszku, tak na koniec powiedz mi, czy realnie firmę HalMod nas byś polecił jako wykonawcę takiej hali?
Gdybym nie chciał polecić, to na pewno bym nie wybrał. Znam waszą firmę od lat, znam was osobiście od lat, wiem, gdzie mieszkacie. Jak było coś nie tak, wiem, gdzie was znaleźć. <laughs>
Super, dziękuję ci bardzo, więc wiesz, wszedłem już drzwiami, czy mogę wejść bramą?
I to jest jeszcze jedna rzecz. Zamontowaliśmy wysoką bramę, żeby w razie deszczu samochód mógł wjechać do rozładunku, do załadunku.
Polecam takie rozwiązanie.
Dziękuję Ci bardzo i mam nadzieję do zobaczenia, jak już zbudujesz biurowiec, z chęcią przyjadę, odwiedzę Waszą firmę, zobaczę, jak tak naprawdę się rozwijacie i wierzę, że postawimy te kolejne moduły, a sobie życzę, żebyście zamontowali Wasze produkty u mnie w domu. Dzięki, dzięki bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jak słyszeliście, jesteśmy godni polecenia, można korzystać z naszych usług, więc na pewno jak będziecie w Toruniu, przyjdźcie do firmy ARBITECH, zobaczcie, co robią, skorzystajcie z usług i zobaczcie ten obiekt, bo na pewno panowie was ugoszczą. Dziękuję, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli zbudowaliśmy już dla was halę, to poproście nas, zaproście, bo z chęcią opowiemy o tej inwestycji oraz zrobimy dla was reklamę. Do zobaczenia.